Małe Nurki są to super kreatywne zajęcia przygotowane przez najlepsze specjalistki. Uczęszczamy już tam trzeci rok. Drogi rodzicu, jeżeli chcesz się poczuć jak w spa, to zapraszam na zajęcia z pływania właśnie do hotelu spa.
Dziewczyny, które prowadzą zajęcia, są bardzo kreatywne. No, dzieciaki po prostu je uwielbiają. Zajęcia podobają się nam dlatego, ponieważ są bardzo kreatywne. Nie ma monotonii na zajęciach. Dzieci praktycznie razem z rodzicami ćwiczą. Jest też kontakt z innymi rówieśnikami, co daje dużą możliwość pracy i tym samym rozwoju dziecka, rozwój dziecka psychofizyczny, ale też również wspomaga relacje z innymi dziećmi w podobnym wieku również.
Zajęcia są prowadzone w bardzo miłej atmosferze. Dziewczyny są bardzo kreatywne, wymyślają dużo piosenek, dużo wierszyków, tory przeszkód. Nasz młody się bardzo oswoił z wodą, co widać też w życiu codziennym, ponieważ uwielbia kąpiele.
Bardzo polecamy zajęcia małych nurków, bardzo nam się podobają. To już jest nasz drugi semestr, a dzieciaki obserwują siebie, naśladują innych.
Drodzy rodzice, zapraszamy na zajęcia Aqua Baby
Są to zajęcia oswajające dzieci z wodą, wspierające ich rozwój.
oraz oferujące fantastyczną zabawę dla rodzica z dzieckiem.
Serdecznie zapraszamy!
Serdecznie zapraszamy, małe nurki!
Małe nurki!